Irena Piekarz w wierszu Odejdź, szatanie. Odejdź, szatanie, nie dręcz biednej duszy. Na czarnej ziemi i tak ma za swoje, idąc pod górę wciąż po ścieżce stromej. Oszczędź ohydnych podszeptów ropuszych. Człowiek w słabości czasem i posłucha, bo mamisz złotem jak Midasa oczy, a potem żale, krzyki wniebogłosy. Taka jest ludzka natura, wciąż krucha. Idź precz, powiadam już po raz ostatni. Siedź zawsze w piekle czeluści płomiennej. Lepiej być wiernym Biblii, mądrej księdze. Niech Słowo Boże wielkim światłem zalśni. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.